Na spakowanie miałem y, dzień czasu praktycznie. Przyjechałem do Sanatorium Miłości wczoraj. Prowadzenie miałem rano. Wszyscy uczestnicy na mnie czekali. Po przekroczeniu tej tutaj furtki, bramki, no zobaczyłem y, osoby naładowane energią kosmiczną, pozytywną i poczułem się od razu jakby w grupie. Z Dziniem jestem w pokoju, z czego jestem bardzo zadowolony, bo Dziniu jest fajnym chłopakiem żywiołowym i tutaj y, mam pewne pytania, odpowiada mi tak dość, dość y, wyczerpująco, powiedzmy, i tak dalej. Drodzy widzowie, oglądajcie Sanatorium Miłości, trzymajcie za mnie kciuki.